Jeszcze jedna rzecz w kontekście zamartwiania, czego uczy nas Biblia, abyśmy tego nie robili. Mateusza 6,27 mówi: kto z was martwiąc się może dołożyć do swojego życia, i tam w tłumaczeniu jest choćby jedną chwilę, w oryginale mamy powiedziane, kto może dołożyć łokieć do swojego wzrostu, czyli miarę do swojego wzrostu, kto może zmienić swój wzrost. <laughs> To po prostu nie ma sensu. Zamartwianie się nie ma sensu. Z Bożej perspektywy to jest bardzo ważna wskazówka, bo okoliczności życiowe mogą nas podpychać w tę stronę, ale Słowo Boże mówi: nie zamartwiaj się, skup swoją uwagę na Bogu, na Jego Słowie, na Jego obietnicach. Cały ten rozdział mówi: przypatrz się kwiatom, liliom polnym, o które Bóg dba, przypatrz się ptakom powietrznym, o które Bóg się troszczy. I teraz nie chodzi o to, że mamy nic nie robić, że mamy być obibokami. Nie. Mamy być spokojni, mamy być radośni, mamy być ufni, mamy być pełni wiary wobec Boga. Ten szósty rozdział kończy się takim mocnym stwierdzeniem: szukajcie wpierw Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości, a wszystko inne będzie wam dodane. Więc jaka jest siła wiary, jaka jest siła ufności, jaka jest siła spokoju, który z tej wiary wynika? To jest właśnie do odkrycia. Więc poszukajmy miejsc, w których może martwimy się, za bardzo troszczymy się. Zostawmy tam przestrzeń Bogu, postawmy na Jego obietnicę i cieszmy się owocem Jego ducha. Tyle na dziś. Jeśli podobało Ci się to nagranie, wyraź aprobatę, zostaw komentarz lub udostępnij je. Niech się niesie odbrałeś się w Rajdzie Życia z Bogiem, a my widzimy się przy kolejnej okazji.